Witajcie kochani, zapraszam Was serdecznie na czytanie na pełnię Księżyca w Strzelcu. Zobaczymy sobie, jakie energie będą panowały, jakie informacje będą chciały przekazać Wam karty, z czym powinniście popracować, co macie do uzdrowienia. Zobaczymy i sprawdzimy dla poszczególnych grup. Kochani, zachęcam do subskrypcji, lajków i komentarzy na moim kanale. Tradycyjnie będziemy mieli trzy grupy do wyboru. Grupa numer jeden, grupa numer dwa i grupa numer trzy. Grupa numer jeden ma karneol kamień, grupa numer dwa ma kalcyt miodowy, taki żółty, i ostatnia grupa ma piryt. Dobrze, kochani, zobaczymy sobie, co karty chcą przekazać dla grupy numer jeden. Ja sobie tutaj popatrzę. Mhm. Dobrze, kochani. U Was karty pokazują, że jesteście zatroskani. Czymś bardzo się martwicie. Możliwe jest, że konfrontujecie się z jakąś trudną sytuacją i karty chcą Wam przekazać, że zamartwianie się nigdy nie przyczynia się do rozwiązania problemu. Karty chcą przekazać, że martwienie się oznacza, że przechodzimy wielką umysłową udrękę i w efekcie nie angażujemy naszej energii w sposób zdrowy i rozważny. Duża część Waszej energii zablokowana jest w głowie, przez co reszta ciała cierpi na jej niedobór. I tutaj może być taka sytuacja, że też dużo siedzicie w głowie. Prowadzi to do bezsenności, do lęków, stresów, ataków paniki i wielu innych dolegliwości zdrowotnych. Ciągłe zamartwianie się osłabia Wasze ciało, powodując problemy zdrowotne. I karty tutaj, kochani, yy, nawołują Was do zmiany Waszej energetycznej częstotliwości i do rozwoju w atmosferze spokoju, zaufania i pewności siebie. Ponieważ to Wy jesteście twórcami Waszej rzeczywistości i karty zachęcają Was do połączenia się ze Wszechświatem i do ponownego wykorzystania Waszej prawdziwej mocy. A Wy macie moc.
Karty proszą również, abyście uwolnili zmartwienia i podnieśli Waszą energię na wyższy wibracyjny poziom. W rozkładzie, kochani, pojawiła się karta, karta trzeciego oka. I ona nie pojawiła się bez powodu, tak jak wcześniej powiedziałam. Duża część Waszej energii zablokowana jest w głowie, a czakra trzeciego oka zlokalizowana jest w głowie, pośrodku czoła, między brwiami i jest to głęboki ośrodek energetyczny. Czakra trzeciego oka odpowiedzialna jest za intuicję, za telepatię, za zdolności intelektualne. Jeśli zablokowana jest czakra trzeciego oka, pojawiają się problemy z koncentracją, z pamięcią, występują różnego rodzaju natręctwa myśli i blokady w umyśle. Karty chcą Wam przekazać również, że warto tutaj ym, popracować i zharmonizować czakrę trzeciego oka. Ostatnia karta z kolei chce Wam przekazać, że obecna sytuacja wydaje się być może dość trudna, jednak musicie mieć na uwadze, że wkrótce się ona poprawi. Może to zająć nieco czasu, a przed Wami jest prawdopodobnie dość dużo pracy, ale wysiłek, jaki włożycie, będzie tego warty, a wiele rzeczy ulegnie zmianie. Karty chcą również Wam powiedzieć, że nie jest to moment, w którym powinnaś rezygnować z wątpliwych przyjaźni lub niełatwych związków. Dla nich wciąż istnieje nadzieja na przyszłość. Dlatego karty zachęcają, abyś podążała za swoim sercem i kontynuowała pracę nad stworzeniem w przyszłości związku partnerskiego, w którym obie strony będą spełnione szczęśliwie. I takie informacje, kochani, ściągnęłam dla grupy numer jeden. Grupa numer dwa, kochani, co karty chcą Wam przekazać? Karty chcą Was prosić o to, abyście zaakceptowali fakt, że jesteście kochani ponad swoje wszelkie wyobrażenie.
Pokochać siebie to najważniejsza lekcja do odrobienia przez każdego z nas. A czy wy odrobiliście tą lekcję? Osoby, które nie kochają siebie, często z pozoru wydają się być osobami, które dobrze sobie radzą w życiu. Jednak na głębszym poziomie emocjonalnym mogą przeżywać na przykład ból emocjonalny, zagubienie, strach, wstyd, a nawet rozpacz. Mogą czuć się jak dziecko, jak małe dziecko samotne, bezradne, odtrącone, gorsze. I te uczucia mogą być bardzo silne i przytłaczające. Tutaj przytoczę Wam taką historię człowieka o wysokiej pozycji społecznej i zawodowej, jeżdżącego świetnym samochodem, majętnego, cieszącego się uznaniem. I ludzie taką osobę zwykle postrzegają jako spełnioną i szczęśliwą. Ale prawda jest taka, że to jest tylko fasada. Na pozór ktoś pewny siebie, a w środku jak zranione dziecko zalęknione, które uważa, że jest do niczego. I tutaj właśnie, pomimo tego, że ten mężczyzna osiągnął wiele, posiada wiele, ale brakuje mu miłości do siebie. Tutaj są trudne emocje do przepracowania. I właśnie kochanie siebie to zdrowy kontakt z emocjami, również z tymi trudnymi. To zdrowe zaspokajanie swoich potrzeb, dbanie o swoje granice, bycie asertywnym, to umiejętność patrzenia z życzliwością na różne aspekty siebie. Kiedy kochamy siebie, bierzemy odpowiedzialność za siebie, za swoje uczucia, za swoje działania, podejmujemy zobowiązania, angażujemy się w czynności przynoszące przyjemności, w relaks. Realizujemy swoje zainteresowania, hobby, dbamy o zdrowie, dbamy o swoje ciało, dbamy o swoją duszę, odczuwamy więź z, inni, z innymi, jesteśmy spontaniczni, potrafimy się bawić i śmiać. I tutaj, kochani, mam wrażenie, że Ściągnęłam informacje dla osób, które powinny właśnie popracować ty- w tym aspekcie miłości własnej, miłości do siebie. U Was nie bez powodu pojawiła się w rozkładzie karta czakra serca, która odpowiada za uczucia, za miłość do siebie, za empatię, za wrażliwość, za kontakt ze sobą, za twórczość, za bycie kreatywnym. Natomiast kiedy czakra serca jest zablokowana, może pojawić się lęk przed zranieniem, brak współczucia, trzymanie się urazy, uzależnienia od bycia akceptowanym przez innych, nieumiejętność wybaczenia, oschłość w kontaktach, a nawet depresja. I tutaj warto popracować z czakrą serca, zharmonizować czakrę serca. Karty chcą Wam również przekazać, abyście poprosili innych o wsparcie. Czy umiecie prosić o wsparcie? To też, kochani, jest zdrowe. Karty zachęcają Was do skorzystania ze wsparcia osób z Waszego otoczenia i zachęcają Was do tego, żebyście nie brali zbyt wielu rzeczy na swoje barki, bo może doprowadzić to do pogorszenia się waszego zdrowia fizycznego i psychicznego. I karty proszą o to, abyście otoczyli się przyjaciółmi, rodziną, czyli osobami skłonnymi do pomocy i gotowymi oświetlić waszą drogę. Dzięki nim poczujecie się na pewno dużo lepiej. I grupa numer trzy, kochani. Co ja tutaj widzę? Karty chcą Wam przekazać, żebyście mieli zdrowe granice, lecz nigdy nie zamykajcie serca. Zdrowe granice są niezbędne w życiu i w każdym istotnym związku. Z kolei budowanie emocjonalnych murów jest jak wydłużenie okresu suszy na pustyni. I to wysysa z waszego życia miłość i radość. Wycofanie ze świata i niepotrzebowanie nikogo nigdy nie jest dobrym rozwiązaniem, a raczej odbiciem waszego żalu lub bólu którym nie poświęciliście, nie poświęciliście wystarczającej uwagi. Budujemy mury i ustalamy reguły dla naszych związków po to, by stworzyć sobie iluzję bezpieczeństwa. Ale nie o to chodzi, kochani, przecież. Granice pokazują linię podziału między tym, gdzie my się kończymy, a zaczyna się coś innego. Zdrowe reguły pokazują, kim jesteśmy wobec innych, wyjaśniają im też, do jakiego stopnia mogą wchodzić z nami w interakcję. Osobiste granice, kochani, są formą przekazania naszym partnerom, kim jesteśmy oraz jak chcielibyśmy być traktowani w czasie trwania relacji. Wyznaczanie zdrowych granic jest zatem dużym krokiem w procesie waszego uzdrowienia, ponieważ okazujemy światu poczucie własnej wartości. Tutaj, kochani, czas zrozumieć, że inni nie mogą was skrzywdzić w waszym wnętrzu, bo troszczycie się o wasze pragnienia i emocjonalne potrzeby. Karty chcą was poprosić o to, abyście wyznaczali zdrowe granice służące waszej ochronie. U was w rozkładzie nie bez powodu pojawiła się karta czakra gardła, która odpowiada za, za komunikację, za umiejętności, za wyrażanie siebie, za ekspresję uczuć, za stawianie granic. Gdy czakra gardła jest zablokowana, mamy trudności z wyrażaniem własnych potrzeb, z komunikowaniem się, ze stawianiem własnych granic. I tutaj karty proszą Was, aby popracować właśnie z tematem wyznaczania granic i popracować z czakrą gardła. Odblokować czakrę gardła, zharmonizować ją. Karty chcą Wam przekazać również, abyście podjęli działanie. Wszechświat czeka, aż zrobicie kolejny krok, dzięki czemu będziecie mogli móc podążać ścieżką wiodącą Was do spełnienia Waszych marzeń. Tutaj odrzućcie zwlekanie i niepewność. We wnętrzu Waszego serca wiecie, co powinniście zrobić. Działać przede wszystkim. Niezależnie od tego, czy jesteście aktualnie skupieni na karierze, na sprawach uczuć, czy którymś z pozostałych tematów, spełnienie marzeń nie wpadnie Wam po prostu w ręce. Dlatego musicie być aktywnymi poszukiwaczami tego, na czym Wam zależy. I takie informacje, kochani, ściągnęłam dla grupy numer trzy.
Kochani, zachęcam raz jeszcze do subskrypcji, do lajkowania i do komentarzy i zapraszam na kolejne filmy. Do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam, Wróżka Diara.